No, to jest jeden z tych momentów, gdzie nikt nie czekał, ale wszyscy potrzebowali. Także zaczynamy nagrywać. Dobra, to był mały falstart. Byłem szybko w toalecie załatwić się z rana, umyć zęby, ale teraz wracam i opowiadam wam trochę więcej.
O, dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Siemano.
Tak gotujemy w Manchester Top Team w kontenerze.
Tak.
O, ty, chyba też kupię taką kamerkę, bo to wygląda naprawdę dobrze.
<laughs> Bardzo. No jest naprawdę dobrze, wszystko widać. No, chciałem trochę ponagrywać, poopowiadać, co my tu w ogóle robimy, ale wchodzę na salę i mam takiego zonka, że jest zgaszone światło i, i nic nie widać. Także no szybko tylko powiem co i jak. Co dobrze to wygląda z drugiej strony, czekaj, odwrócę, żeby wszyscy widzieli, co się dzieje.
Dobrze, ty. Jak na kamerę sportową, to to tu jest światło, to naprawdę wygląda dobrze.
<laughs> No to się cieszę. To, to, to na pewno się przyda. Dobra. Sprawa wygląda tak. Nikt nie czekał, ale wszyscy tego potrzebowali, więc przybywam z falą filmików. Co jakiś czas będę wrzucać. E, zobaczymy jak, jak często, jeszcze nie wiem. Raz, dwa razy w miesiącu może coś ciekawego będę starał się wrzucać. Troszeczkę e, podróżuję po świecie, po różnych klubach, więc będę starał się pokazać wam mniej więcej, jak to wygląda. E, no teraz będziemy się zbierać za to, żeby zjeść jakieś śniadanie, zaraz ruszymy na kawę i pokażę wam pierwszy trening, pokażę wam mniej więcej gdzie, gdzie mieszkamy, z kim żyjemy i, i co robimy, także szykujcie się na cały dzień ciekawej zabawy. Prawda? Au, au, au! Szukamy tej miski, okazuje się, że nigdzie nie ma, nie wiem, otwieram lodówkę, patrzę, no w lodówce nigdzie nie ma, mówię, kurde, no to gdzieś trzeba znaleźć. Otwieramy szafkę, a tu uwaga, jeden z naszych kolegów wczoraj robił sobie wieczorem jedzenie i nie chciało mu się chyba myć tego, więc schował do szafy. Ja pier... Chciałem to nagrać tylko na przebitkę, ale kurde, nie sądziłem, że tyle czasu to zajmie. Szef kuchni prezentuje, co tutaj dzisiaj zrobił. Pyk. Owsianeczka, bananki, dżemik, masło orzechowe i jakby było jeszcze mało orzechów, to do tego nerkowce. I tego już teraz nie widać, ale z płatkami zmieszałem jeszcze troszeczkę miodu. Ja nie wiem, czy ta kamera tak lubi deszcz, ale Coś tam trzeba nagrać w tym deszczu. Niestety pogoda w Anglii nie jest zbyt fajna. A jeszcze ja, jako że przyleciałem tutaj w poniedziałek o jakiejś chorej godzinie, bo chyba o trzeciej miałem wylot z Gdańska. Nie, przepraszam, o trzeciej leciałem na, jechałem na lotnisko. To zgadnijcie, czego zapomniałem zapakować ze sobą. Mała podpowiedź, nie mam tego teraz na sobie, a cała reszta społeczeństwa tutaj ma. Także tak, jest fajnie, nie jest ciepło. Jedyny przyjemny dzień, moment w ciągu dnia to jest moment, kiedy idziesz pod prysznic po treningu i jest ciepła woda, wtedy możesz się nagrzać. Tak, to jest bez przerwy chłód, jest brudno, zimno i jeszcze pada. No ale co, życie jest piękne, przynajmniej można się tutaj dużo nauczyć. Kawunia odebrana. <clears throat> Można powoli zasuwać na salę, a konkretniej zaczynamy zaraz grappling.
Czas na grappling!
Po grapplingu mamy spotkanie z trenerem Karlem i będziemy omawiać walki przeciwnika Kacpra. Następnie robimy tarczki. No i nie mogłoby się zakończyć tego dnia, gdybyśmy jeszcze nie zrobili zapasów z naszym dagestańskim przyjacielem Faruchem. Jeszcze szybko rzucę ciekawostkę a propos kawy, bo od dłuższego czasu praktycznie nie piję kawy. Jak byłem w Tajlandii, to zrezygnowałem całkiem z tego i samo, samo to, że było bardzo dużo słońca z rana, wystarczało, żebym się fajnie dobudził. Długi czas tego nie robiłem, nie piłem, no ale tutaj ta kawa jest tak dobra z rana, z tego jednego miejsca, że za każdym razem tutaj przychodzimy, żeby się napić i fajnie dostarcza energii na, na cały dzień. Polecam. Sebastian Przybysz. Szybka zmiana stylowa i można śmigać na trening.
Czas na grappling! Wymieniamy się doświadczeniami z trenerem, który prowadzi właśnie submission. Pokazujemy swoje opcje. Nauczyliśmy się trenera opcji, a teraz się po prostu wymieniamy.
Fajny trening, naprawdę cieszę się, bo jak, jak zobaczyliście, Kacper chyba zdążył to nagrać. Poprosili mnie trenerzy o to, żeby pokazać gilotynę, którą ja robię. Co jest zabawne. Ostatnią walkę przegrałem przez gilotynę, ale dzisiaj uczyłem, jak robić moją gilotynę. No ale naprawdę bardzo, bardzo lubię ten jeden, jeden chwyt, którego kiedyś nauczył mnie Zybityszka. Za co mu bardzo dziękuję i on mi wychodzi praktycznie w większości sparingów. Dzisiaj przekazałem go dalej, ale samemu też uczę się od innych, więc To jest zajebiste w sportach walki. Jeździsz po całym świecie, nabierasz nowych znajomości, uczysz się nowych rzeczy, każdy ma inny koncept na to wszystko, co, co robić. Zarąbiste to jest, naprawdę.
He always tries to get his head out.
No, sorry, two times. Two times. In seven, seventy-seven, he, yeah.
Yes, in Torres.
Daniel Torres beat him as well.
Obejrzeliśmy walki Robercika. Teraz... Wow. Oh, bro. <laughs> E, obejrzeliśmy walki Roberta, a teraz e, pora na praktykę, czyli będziemy przerabiać wszystko to, o czym rozmawialiśmy. Jest godzina szesnasta. Skończyliśmy przed chwilą trzeci trening na dzisiaj. Bardzo dużo wiedzy. Trener Karol jest naprawdę kopalnią wiedzy, jeśli chodzi o, o stójkę, o pracę bokserską, o kopnięcia, o w ogóle poruszanie całe, robienie fejków. Jest po prostu niesamowite, jak, jak dużą wiedzę oni mają. E, Strasznie mnie cieszy, że, że mogę korzystać z ich wiedzy. I muszę iść po prostu coś zjeść, a potem się przespać. Pogoda jest piękna, pierwszy raz, podobno takie rzeczy się nie zdarzają za często w Anglii. Idziemy teraz po treningu, po treningach właściwie, e, zjeść coś. Nasz ziomeczek prowadzi nas do najlepszej pizzerii. Farouk, is this the Italian dinner?
Uh, pizza, proper Neapolitan pizza.
No, pizza, pizza. Just pizza, all right.
Good evening, Poland.
<laughs> Good evening, Paul.
Looks unique. This is the popular Chinatown in Manchester City, yeah? Okay. Don't look like. <laughs> So small.
No, it's too small. Just one city street, you know.
Yeah, one small street. To jest miejsce, w którym <clears throat> kręcili Batmana z Christianem Bale'em. Tak jak zresztą widzicie, to jest główny budynek Gotham. Nice. Dobrego mamy przewodnika. Miała być pizza. Będą cynamonki. Chłop się...
Było już śniadanie, nawet dwa śniadanka. Przekąska pomiędzy jednym a drugim treningiem.
Hamster Kombat.
Hamster com com Combat.
<laughs> Wow, pyszne jedzonko. Mnie już nie ma, ale zabrał nas Faruch na mega dobrą pizzę i naprawdę muszę przyznać, że topka. Jedna z najlepszych, które w życiu jadłem. Zjadłem ją tak szybko, że nie zobaczycie, jak wyglądała. Życie. My już dochodzimy powoli zaraz do klubu. Wróciliśmy na miejsce. Klub jest no, na, na totalnych obrzeżach Manchesteru. Na jedzonku byliśmy.
My phone, I forgot my phone
Really?
You, for, you forgot my phone?
was here. Yeah, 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 I'm going home.
Oh fuck.
Okay, that's crazy.
What the fuck? Ty, ale ona zajebiście w nosy kameruje, weź.
Recorded, bro.
I catch it.
<laughs> you, you got it.
It's fun, it's fun.
<laughs> Oh, bro.
Woof. Your face and your reaction.
I show you later.
Oh fuck.
E, trzeba przyznać, że zapierdziela bardzo mocno, bo, bo udało mu się dogonić autobus. Także uff, szacun. Jest mega kocur.
Na macie i na ulicy. Już wiem, o co chodzi. My jesteśmy na wysokości trzydziestu pięciu metrów nad poziomem morza, mordo. Tu masz połączenie.
Nagrywa się chyba coś. Kurczę, jedną rzecz chciałem jeszcze powiedzieć, że bardzo się cieszę z tego, jaką drogę pokonuję i jak bardzo e, moje życie się zmieniło na przestrzeni lat, jak, jak, jak bardzo zacząłem doceniać to, co robię i to, jakich ludzi spotykam na swojej drodze w różnych miejscach i ile od nich dostaję e, ciepła i dobroci. I na pewno jedną z takich osób jest właśnie Faruch, którego tutaj e, mogliście widzieć e, podczas dzisiejszego dnia. Od paru dni bardzo mocno się nami opiekuje, e, pomaga nam e, z różnymi rzeczami, e, żeby, żeby je zrozumieć w zapasach, no bo po prostu jest przegenialnym gościem, który e, od małego trenował zapasy w Dagestanie, trenował z Khabibem. Kurczę, no gość jest taki, że zaprosił nas i powiedział, że nie ma szans, żebyśmy my zapłacili chociaż jeden cent dzisiaj, bo, bo, bo po prostu on nas zaprasza, a my jesteśmy jego gośćmi i jeśli <clears throat> będziemy chcieli cokolwiek zapłacić, to, to go nie będziemy szanować, więc musimy mu pozwolić, żeby, żeby to zrobił. Pokażę wam jeszcze tylko przed spaniem, w jakich warunkach śpimy, bo w sumie przez cały dzień e, nie zrobiłem tego, widzieliście tylko część naszych dormsów. E, mam nadzieję, że chłopaki jeszcze nie śpią i ich nie obudzę. Także pozdro. Okej, dobra. Tu odkładamy budki, tu mamy wejście. Tu jest nasze pomieszczenie socjalne, gdzie trzymamy rzeczy. Mamy lodóweczkę. Jedzenie możemy robić, przeróżne rzeczy, cyk. No ale najfajniejsza część jest tutaj, kurczę, mam nadzieję, że nie obudzę naszego ziomka. Jebać. Tu je śpimy. To jest moje miejsce. Tu śpi Faruch. A tu Kasper. I nasz kolega, który jest za kurtyną, ale nie pokażę wam go teraz. Dobra. Widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Pozdróweczki. A, i w komentarzu napiszcie coś, coś głupiego, jakieś pierwsze lepsze zdanie, potem wybiorę jakieś najlepsze i podsumuję w kolejnym odcinku. Albo coś z tym zrobię. Jeszcze nie wiem, ale coś z tym zrobię.